Pod koniec października polski świat show biznesu zamarł na wieść o wyroku skazującym Michała Wiśniewskiego, lidera zespołu Ich Troje, wydanym przez sąd pierwszej instancji. Wiśniewski został uznany za winnego oskarżenia o wyłudzenie 2,8 miliona złotych z jednego ze SKOK-ów i skazany na 1,5 roku bezwzględnego więzienia. Pomimo tego, artysta nie rezygnuje i broni swojej niewinności, oczekując na rozpoczęcie procesu apelacyjnego. Przyszłość tej sprawy jest niepewna. W internecie toczą się zacięte dyskusje na ten temat. Niektórzy internauci porównują sprawę Wiśniewskiego do innych głośnych procesów polskich celebrytów, jak sprawa Jerzego Stuhra, sugerując, że Wiśniewskiemu może nie grozić surowa kara. Inni traktują wyrok pierwszej instancji jako ostateczny, mimo że sąd apelacyjny może go jeszcze zmienić. To zdarzenie wstrząsnęło polskim show biznesem i wywołało liczne spekulacje na temat przyszłości i reputacji Wiśniewskiego w branży. Michał Wiśniewski otwarcie przyznaje, że obecna sytuacja mocno odbiła się na jego stanie psychicznym. Wyraża zaniepokojenie nie tylko o swój dobrostan emocjonalny, ale też o potencjalne straty w ważnych współpracach z reklamodawcami i producentami koncertów. Artysta podkreśla, że bez wsparcia rodziny mógłby się załamać, ale nie zamierza się poddawać. W emocjonalnym oświadczeniu z 17 listopada Wiśniewski wyraża wdzięczność za ciągłe zaufanie swoich fanów, mimo trudności. Ciągle będę powtarzał, że czuję się niewinny, bo jestem niewinny. Nawet jeśli wydaje się wam, że jestem jak Titanic, to mylne. Jestem raczej jak łódź podwodna, mogę zejść na dół, ale zrobię wszystko, by wypłynąć na powierzchnię, bo mam dla kogo żyć. Pamiętajcie, że stary piernik to też ciacho. Wsparcie dla Wiśniewskiego jest widoczne nie tylko w domowym zaciszu, ale również na mediach społecznościowych od początku listopada. Publiczność jednak nadal jest zaintrygowana i zastanawia się, jakie będą dalsze losy Poli Wiśniewskiej, żony artysty, w przypadku, gdyby jej mąż ostatecznie trafił do więzienia. Podczas weekendowej sesji K na Instagramie, jedna z osób poruszyła kwestię odpokutowania przez Michała Wiśniewskiego. To pytanie spotkało się z ostrą reakcją jego żony, która wyraziła swoje niezadowolenie: odpokutować? Za co? Zgodnie z artykułem 42 ust. 3, każdego należy uważać za niewinnego, dopóki nie zostanie potwierdzona jego wina prawomocnym wyrokiem sądu. Wyrok mojego męża jest nieprawomocny. Tylko osoby bezpośrednio zaangażowane mają pełną wiedzę na ten temat, więc proszę o powstrzymanie się od pochopnych wniosków, stanowczo zaznaczyła Wiśniewska. Wygląda na to, że sam Michał Wiśniewski śledził tę dyskusję online, ponieważ wkrótce potem pojawiło się kolejne pytanie, tym razem prawdopodobnie od niego. Zadał swojej żonie bezpośrednie pytanie: wierzysz we mnie?
Ufasz mi? Na co Pola Wiśniewska odpowiedziała krótko, zawsze, jednocześnie oznaczając jego profil na Instagramie. To wyznanie wiary i miłości było dla artysty ważnym wsparciem w trudnym czasie, dając mu pewność, że jego walka o dobre imię wciąż trwa, podobnie jak jego małżeństwo. Brak wiary w niewinność partnera mógłby bowiem oznaczać początek kresu ich związku. Ostateczne rozstrzygnięcie tej sprawy pozostaje w rękach niezawisłego sądu, a wszystkie strony muszą uzbroić się w cierpliwość, czekając na decyzję. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.